Cześć, witam was wszystkich ludzi już w piętnastym odcinku z gry Prince of Persia.
Którym kurwa dzieci?
No trzecim.
Dobra, nieważne.
Co nieważne, no trzecim chyba, nie?
No nie.
No tak, który? Piętny? <laughs> Co? Nie! Nie wiem, co to za słowo pietny. Trzeci.
No.
No.
Już mówię.
A ja też.
Jak to?
Ludzie, ogółem sytuacja wygląda u nas strasznie napięta, bo Bob się na mnie teraz obraził, bo mu nie chce dać jabłka.
No właśnie, go sam wpierdala jabłko była większa od mojej pięści, a nie chcę dać pół. No i gryza.
To mi nie dajesz herbatników.
Nie chciałeś!
Bo mają dużo cukru. Um, hopla.
Nie rozumiem. <laughs>
Um, nieważne. <laughs> No, naprawdę, do samej góry trzeba chyba wejść.
Ale bym zdawał, jakby przeskoczył, nie? No i, i co powiesz? <laughs>
To to ty.
No, czyli nic, nie? <laughs>
Hopla.
A przynajmniej konkretnie się łapie. O, to jest fajny moment, nie? Może teraz pyknie.
E, teoretycznie jest chujowym momentem, bo go nienawidzę.
O, jest ta muzyczka. Dum, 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 dum.
Wiedziałem, że...
Zabiło jedno. Znowu jedno. Nie, zero. O, teraz.
Ajajajaj!
Good job. Widzisz? Te cienie takie. <laughs> Ogarniasz. Jeszcze to nie zobaczyłem nigdy.
Ja też nie. A, już znikły. Mm, w porządku. Kosa. No, obejrzę kosę. W porządku, wspinamy się.
O.
Dobra, to bo powiedz właśnie teraz, co będziemy robić ogółem.
Nagrywać?
No bo...
Ale, ale co mamy robić? No, nagrywamy. Więc ten lewus nie chce się odwrócić, no.
No to tylko kurwa nagrywamy, nic nie umiesz więcej powiedzieć?
Co? Pogoda jest fajna. Pogadajmy o pogodzie, co?
No. Na przykład?
Kosz belting? Ha?
Do nich kurwa coś mów, nie do mnie.
Aha, o to ci chodzi.
Bo ja jem jabłko.
Aha, fajnie. Kurwa, a ja się tak nie lubię improwizować, nie? Bo w sumie, kurwa, nie...
Ale co, jak im telewizor? I, kurwa!
Znaczy mi chodzi, że ten... Nie lubię tak gadać, że ty nagle przestaniesz mówisz, no bo mów. A ja...
A co kurwa, bez tego umiesz coś powiedzieć?
Yy, nie.
No to co, o co ci chodzi, bo nie ogarniam.
No co gadać? O, Prince idzie.
No ale jak teraz jem jabłko, no to chyba se chcę ten, rozumiesz?
Wiem, wiem.
Ale chcę sobie jakoś, żeby coś było, nie?
No i jeszcze tego, nie?
Okej.
O, dobra. O!
Przejmij, przejmij myszkę, bo ja, ja ten...
The portal no longer works.
Leci.
Something is wrong.
Jaka jest kombinacja? O, good job.
Aaaa!
Za pierwszym razem. Nacisnął, nacisnął. Good. No i zaś będzie. Cofnięcie w czasie. Nie, nie cofnięcie. Teraz idziemy do przyszłości, nie? Czyli do teraźniejszości jakby wracamy. O.
No.
Teraz czytaj, co mamy. Co mamy zrobić?
No dobra. Wybaczcie ludzie. Jabłko kurwa nie może poczekać. Dobra. Ta moc pozwala ci spowolnić czas dla wszystkich poza tobą. Okej, typowe kurwa zwolnienie czasu. Znane z Prince of Persia.
W końcu.
Nie wiem, czy w jedynce było, czy nie.
Było, ale chujowe.
Tak?
No.
Good. I seem to be back in the present.
Okej, zapiszmy sobie w sumie po dobrym zapisie, pięciominutowym.
At least I know how these portals work.
Nie jest źle. Hmm? No, no.
Całe życie już ma i dalej. Gul, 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 żłopie, nie?
A ogółem tak jest, stary, że na przykład jak masz energię.
E, widzę te pułapki takie w czas ogarnięte, nie?
No, jak zawsze, nie? Bardzo ładnie. A tu jeszcze mi się przydasz. Hopla. Pewnie jakbym spadł, pewnie jakbym spadł, to bym zginął, nie?
Widzę. No wiem. Tak będzie.
Dobra, to mi kurwa samouczek gada teraz. Ha?
E? R. I teraz R. Zjebałeś.
Nie, nie zjebałem. Kurwa, drzwi otworzyłem, otworzyłem. No o co ci chodzi? W farmazonie. A, jakby zginął, to by wyglądało zajebiście.
Kozak.
Dobra, tobie podziękuję, kolego. Tobie to... Uuu, tobie miałem podziękować i zostać. Kurde. Nie tak to miało funkcjonować.
O yeah, do haka. Po raz pierwszy go widzimy.
Kurwa, chciałem ci coś powiedzieć, co mi się ostatnio śniło i za chuj teraz nie przypomnę pewnie.
<laughs> Aha.
Ale coś przekozackiego.
Jest wyjebany, nie?
No. Ale ten A B S-ik, to mnie go tak...
No, ciężko.
Tak więc, dobra. No, czyli kolejne wspinanie, pierdolenie takie, szczerze mówiąc.
No, czyli normalnie.
Normalna Prince of Persia.
No bo co chcesz iść takim prostym korytarzem i po prostu tych bobków ciachać, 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 ciachać i na końcu już y, po prostu boss?
O, nie zareagowałem, kurwa, jak ty. Nie wiem, naprawdę. No bo nie wiem, o czym mówiłeś do mnie teraz. Czy o, o, o względnej glo globalizacji, czy kurwa o... nie wiem.
Nie.
Naprawdę. Wytłumaczysz jeszcze raz?
Później ci coś pokażę na nagraniu, chyba, że to będzie później potrzebne. Że tam na jednej belce znaczy ten...
Eee, patrz na to!
Ale co? Ale co?
Czekaj. Kurwa, no idźże ty tępy chuju, no ja patrz.
Co? Już normalnie przeszedł.
Ty masz coś z głową! Rozumiesz? A, nie trafiło się, kurzej! Yeah. A, pff. E, wiecie co ja chciałem zrobić?
Zwolnienie czasu?
Nie! What the fucking...
Ja spróbuję go jeszcze ciachnąć w tym powietrzu, kurde, bo skąd tak leciał? Huh?
Babkę mogę udusić? W porządku. To było naprawdę O U P. Gdzie, kurwa, przyjacielu?
Nice. Jeszcze babki i dawaj, pod anioła.
No kurde, chcę tam wyrzucić.
Dawaj, E E. E E, L P M to twoje wiry, któryś tak trenował.
<laughs> Nie! Prince, muszę ci powiedzieć, że jesteś cool. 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 Kurwa, ona jest czarna i ma tyle wytrzymałości jeszcze. No to jest kurwa już przegięcie pały na pizdę, nie? No!
Ciepnij tym.
Patrz, jaka ona jest kurwa wytrzymała te.
A ta poszła, nie?
Ale ogarnij, no jak można być tak wytrzymałym?
Nie wiem.
Tak, wiem, zbieram co chwilę broń i ją wypierdalam.
O, to też jest fajne. Ale musi mieć mocne nogi, nie?
No.
Chyba jakiś tej
Ciekawe, czy mi się uda. <gasps> Nie wierzę.
Jeszcze ani razu nie zwiksował, nie?
Okej.
Zapisujemy? A, po co?
No bo tak. No czemu sobie nie zapiszę? No ja tak lubię sobie zżłopnąć wodę, stary. To też jest męczące. On tak jakby co chwilę ćwiczy, nie? Chcę, żeby nie miał dopływ... Chcę, żeby mieć dopływ... Chcę, żeby miał dopływ wody do mięśni.
Aha. Spoko.
To jest dopiero trzeci odcinek już z D H K, stary.
No.
Find me.
I zamiast pierdzielać to stoi, nie? I było teraz, aha, trzeba wiać, nie?
Chociaż nie no, ma trochę ten A B S-ik taki.
Nie przyjrzałem się.
Ale ja się przyjrzałem. Dobra, a ja takie kurwa... O, trafiałem. Opla. Okej. Co tutaj, becz beczuszki do rozwalenia, spoko.
<clears throat>
A. No, tak ma to funkcjonować.
No per.
Co?
Nie, że nieważne, nie?
Nie, rozkmina! O! Zostawimy sobie ten mieczyk.
No to w sumie ze stacjach są mocniejsze, nie?
No, teoretycznie tak. Coś w tym jest.
Tu dym, dym.
Dobrze.
Kurde, jesteśmy nie w niewłaściwym czasie, bośmy zrobili sobie od razu życie, nie?
O, może jeszcze zdążymy, bo nie sraj, błagam, nie sraj. Wszystko jest jeszcze realnie możliwe. O, weźmiemy sobie.
Kosę.
Mm, w sumie kosa jest taka chujowa.
Już mieliśmy chyba z trzy razy, ale no.
Dobra, to jest pełne.
Nie na górę? Czekaj.
Opla. O, może kurwa na górę, ja może sobie lubię tak kurwa pochodzić, no.
Nie wiem, tak to znaczy. Hmm? Co zrobił wtedy?
Dobra, nieważne. Ale nawet powiem wam, że grafika jak na taki rok dosyć konkretnie ładna.
No, nie jest tak źle.
Mi się podoba. Jeszcze nawet te palce widać, nie to co już San Andreas. Ale nie, bez porównania San Andreas, no przecież to jest gra, no niezwykła.
A z tego samego roku jest?
E, tak. Du, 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 du. Dobra, pięknie, kurwa, Dahaka, jeszcze się z tobą spotkam. Nie raz.
Ehe, nie sięgnął. No coś tam ma tego abyś. To jest to najlepsze teraz. Można wyjść z powrotem, nie? Do niego.
No.
Ehehe.
Można, tylko go nie ma. <laughs> Nice.
No, raz tak było, żeś wyszedł i się zdepnął.
No, wtedy się, no, no. A ja pamiętam wtedy, o, ale się krew lała z tobą, nie? Wtedy, mocno, nie?
He?
I czternaście F P S-ów.
Nic nie zdobyłem. No bo jest piasek, o.
I have managed to lose the Dahaka.
Eee, dwanaście minut, dobra, zapisujemy.
For now.
Ale jeszcze śmiało można siupnąć.
Best I stay put. It will return.
No.
Ale ludzie, to jest ostatni odcinek dzisiaj.
Always
No, bo już za dużo tego...
No, bo, bo już za dużo gada, kurwa, no to jest tak troszkę też nierealne.
No, no właśnie.
Żeby on tak mówił dużo. Zdążę? Nie, nie zdążę, goddammit.
Czego teraz?
Nie, patrz teraz.
Oho. Nice.
Ogółem, ogółem będziemy grać w Batmana, wiecie, Lego. Bo, bo, bo chciał, żebym, żebym właśnie zainstalował.
No.
What kind of beast is this?
No mi się za chuj takiej, takiej gry nie chce grać. Ale czego się nie robi dla Bobka?
Aha. No, starosty, żeśmy skończyli już, nie? No to good.
No, nie było aż tak źle, parę odcinków było w, po, w porządku. A parę było zjebanych, tak konkretnie. Dobra, no to idziemy dalej, no.
Jak już spadłeś, może za stacyjki wziąć problem.
O! A pochu, nie, nie chcę.
Nie no, w sumie braliśmy tamto pewnie już z pięć razy.
No, jesteśmy w dobrym czasie, więc jeszcze w tym odcinku chyba zdążymy sobie zebrać e, żytko.
No, w sumie będzie prawie życie na odcinek, nie? Jak nie wyjdzie.
No, trochę mniej.
No.
No, skoro będzie siedemnaście odcinków niecałe.
A no tak, no bo tylko dziewięć, no to w co drugim, o, prawie. Już teraz będzie taki moment, że chyba w jednym odcinku nawet dwa sobie zdobędziemy, nie? Chyba w siódmym.
E, no, o, no.
To co pamiętam.
Realnie rzecz biorąc. Dobra, i tak więc teraz, teraz wchodzimy tutaj, nie jak kurwa wcześniej.
No, wtedy się wnęło. Znaczy mi.
O, shit, to musiał go zapierdziele boleć. Nie!
Ich nie zabiła?
Myślałem właśnie, że dobiję ich, ale... Dobra, no nie wyszło aż tak źle chyba, nie?
No.
Mam trzy? Mam trzy!
Jest, dobrze, dobrze.
Widzisz, baby zrobiłem, a nie. Nie, to już spada!
Nice. To jest chyba... To jest chyba najkrótszy też, nie?
<laughs> Zawsze końcówka taka spierdalona, Jesus!
<laughs> Ale wygląda ten, kurde, buzdygan taki od sześcian, nie? I znowu dostaję prochy swoje, patrz. Patrz jak wiksnął. Aż odleciał, nie? <laughs>
Ale on tu wygląda najlepiej ze wszystkich części. No okej, kolejne wydłużenie, zajebioza.
W sensie potężniejszy, ale to też mi się wydaje, że jego ataki są jakby mocniejsze.
Dupa jaźna srane. Wow, czternaście.
Hmm? Jakby tak dziwnie się to złożyło, nie?
No.
Raz miałem takiego buga, że to mi się nie chciało wcisnąć i musiałem od nowa przechodzić ten kawałek.
No, Jesus fucking Christ. Okej.
Pamiętasz o skrzynce.
No raczej, raczej.
Aha, to się upewniam.
Dobra, ale mam wszystkie, dobra, można iść. Hopla.
No, jest parkour.
Hopla. A, to już nie zrobi.
Co?
Nie. A, jednak. No w sumie to nie jest wysokość, normalny człowiek by to przeżył przecież, no kurwa.
No, nie wiem, pięć metrów.
To nie jest tak jak Assassin.
A to co? Aha, spadnie z dachu, nie?
No, znaczy na, na, na przykład na kogoś, kurwa.
No, z piętnastu metrów skoczymy na głowę i co tam, nie? Bez draśnięcia.
Ile mamy minut? szesnaście, a to jeszcze, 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 spokojnie. Ua. Teoretycznie teraz mamy tutaj, tu ogółem na tabulatorze mamy cel. Dotrzyj do komnaty klepsydry, przeszłość. W porządku.
Czyli czas dobry. No i go.
Ech.
Tak dziwnie, tak. Pff, po prostu spadł, nie?
No. No, bierze to, Princuś. Dobra, wydupczamy. Ciekawe, czy tam u góry też będzie jakiś ziemuś. On zawsze z dwa wypuszcza. Też warto pamiętać. O!
Fajnie ta kamera się to ustawia, nie? I teraz wszystkich naraz tak. Raz, dwa, trzy i... On to fajnie zblokował.
No!
He? Patrz, wrócił.
Ale kto wrócił?
Bumerang na ten gościa, co go wyrzuciłeś przez balkon.
Ja go nie wyjebałem przez balkon.
Nie?
Coś ty.
A on odbił od ściany, czy co? A tego można też wyrzucić?
Czekajcie, chcę skontrować to, spróbuję. Raz. Jak on to rzuca? Raz. Aha, pojedynczo, dobra, spróbujemy.
O, jak rzuca tak, to wtedy trzy. Nie wiem, skąd ma ten trzeci, kuźwa, nie?
Jeszcze raz spróbuję. Nie, nie da się za chuj. Dobra, wykończymy go w...
Nie można go chwycić.
Nie, raczej nie.
Aha. Teraz pozbieraj wszystko, co tam jest.
A no już tam zbierałem wcześniej.
No, tylko wiesz, czasami mogły, że z niego wlecieć jakaś broń, tylko jedna sztuka na całą mapę, nie? Jakaś taka dziwna i potem, cyk, nie wiem, brakuje nam jednej.
Uff! Dobra, dałem radę. Co ty kurwa robisz, człowieku? A, tak też można doskoczyć. Dobra, w porządku.
Ajajaj. Czekajcie, mamy to, to... W sumie to teoretycznie, teoretycznie mógłbym zejść... Nie, nie mogę, bo nie mam... Dobra. Nie było tematu nawet. Okej. Jak, w jaki sposób go za... Eee, mi się najbardziej podoba, jak on wbija te dwa miecze, wyciąga i tak głowę mu przecina. To jest kurwa coś zajebistego wręcz. Nie? No tak.
No.
O, co my tutaj mamy ciekawego? Aha, tam są otwarte drzwi.
No.
Dum dum. Oh shit, man. Oh shit.
I się zniszczył, nie? Ten mieczyk.
No.
To kurde, jak wszystkie kombosy są takie kurde silniejsze. Spróbuj to E E. L P N i przytrzymaj.
Nie, nie będę. Jak sobie wszedłeś w kombos, to się tam kurwa teraz pilnuj, ale ja sobie będę po swojemu grał.
Ale nie, nie, bo to właśnie jest inny, dlatego tam nie widziałem.
Ale w porządku, czekajcie, jeszcze raz to zobaczę. Nie, nie to. Czekajcie. Nie to!
Może zacznij od myszki.
Walić to. Naprawdę walić. Tu żeśmy... Aha, i tak byłem tu wcześniej po to, nie?
No.
Dobra, tak więc ludzie, tak jak już mówię, trzy odcinki ludzie to jest... No w sumie jeszcze dwa z desa żeśmy przeszli.
No, już.
Więc... Więc mi się już trochę na kompie naprawdę nie chce kurwa siedzieć kompletnie. No,
No, akurat dojdziemy, będzie filmik i koniec odcinka, nie?
no ty tego na przykład nie ustalasz.
Ha?
No.
Aha.
Dobra, mam nadzieję, że zdążę.
Zdążę! I tak.
Dobra, w porządku, w porządku, w porządku. Hopla.
Perfekcyjnie. Da radę, czy trzeba zwolnienie?
A, nie trzeba. Bum. Jezu, tak. A.
This is a dangerous place. You should not have come back.
I don't have the luxury. I must see the Empress.
Uh, impossible.
My mission. It is very urgent. I must see her.
You don't understand. When the last grain falls from this hourglass, the Empress will create the sands of time. No business of yours could be more important than that.
I have come to stop the Empress from creating the sands.
Then yours is a fool's errand. The creation of the sands was foretold in the timeline. It cannot be stopped.
I just saved your life. Twice. All I'm asking for is some information. Tell me where the sands will be created.
In there. But the room has been sealed. You cannot enter.
There must be a way.
Ha! You'd have to undo the very fortifications of the castle. An impossible task.
When a man is faced with his own death, he finds the impossible less of a barrier. Tell me how.
Very well.
Ale no, ewidentnie widać, że jednak Prince nie dbał o zęby.
The gate is controlled by an elaborate clockwork system located inside the mechanical tower.
Hmm? Tak?
Even assuming you can reach the device and activate it, the machine still needs power.
No ale tak.
Aha.
As water passes through the moat, the machine will receive power. But first, you'll have to fill the moat from the supply in the garden tower. Activate both towers, and the door will open.
Która pierwsza? Co? Wieża?
You'll need this. It's more than just a weapon. It also serves to activate a system of bridges which will grant you access to the other towers. It won't make a difference, though.
Kurde. Którą jest lepiej zrobić na początku?
Yy, ty ogrodo, tą ogrodo...
Bo potem co?
Później jest tą ciężej, ciężej, a masz lepszy miecz, nie?
A bo on się potem łamie, nie?
No okej, dobra, zdobywamy miecz węża, czyli coraz lepiej. E, ten specjalny miecz jest kluczem i pozwala ci wykonać potężniejsze kombinacje. Naciśnij mysz jeden, mysz jeden, mysz jeden, mysz jeden, aby wykonać kombinację. Dobra, w porządku. Tak więc wyjdziemy sobie jeszcze z tej lokacji tutaj, zapiszemy tam przed otwieraniem takich różnych przedmiotów.
O!
No, to się okaże. I, i tam sobie zakończymy, ludzie, odcinek trzeci. Trzeci, ostatni dzisiaj odcinek.
A.
No i będziemy tak nagrywać co dwa odcinki, bo to jest... To jest za dużo, naprawdę.
No, nużące już.
No, ty, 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 ty już pierwszy odcinek z Suspense <laughs> nużący. A kurwa, po co mi więcej?
Ja hardcore, nie?
Czekajcie, ile mam życia? A, w sumie nie musiałem zapisywać. No kurwa mać, no te. Tempa pało. Dobra. Pla. Aha, to trzeba takim sposobem. Hopla. A, w porządku.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
No w sumie jakbym ja tykł, to bym spadł na dół, nie?
Eee.
Straciłbym, straciłbym cenny piosek. Najchętniej poszedłbym teraz właśnie do, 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 do wieży ogrodowej, czy tam wodnej.
No, bo później dostaniemy inny mieczek? Pogrodowej czy nie?
Tak, po ogrodowej dostajemy miecz lwa.
A, czyli ten w sumie węża mamy tak na chwilę.
Tylko nie wiem, w którą, którą stronę to jest, kurczę, trzeba wybrać. Dobra, rozkminimy to. Tego nie było?
Gdzie on się jeszcze tego chwycił, nie?
Co ty gadasz?
Patrz, jak on kurwa stoi, patrz. I czeka, aż mu ktoś obciągnie, nie? I patrz, i czeka, nie? Jezus. Dobra. Woda. Woda. Aha, i tu właśnie postanowiliśmy się ludzie zakończyć trzeci odcinek z Fritza. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zapraszam was oczywiście na kolejne, tak więc trzymacha się, cześć.
Yo!